Siema! Była tier lista osób ze szkoły, typów osób ze szkoły, takich jak Bully i Kujon, ale będzie teraz ocenianie bajek. I na tej tier liście będę dawał różne popularne bajki. I zaczynamy od pięknego klasyku, czyli żółtej gąbki. SpongeBob. Jak oceniam SpongeBoba? SpongeBob jest mega git i mega wielkim dzieciństwem. Ale te dzisiejsze wersje są takie mech, takie. Ale to nie znaczy, że SpongeBoba damy na zero. SpongeBob leci na A. Clarence. Nie oglądałem tego zbyt wiele, ale coś tam pamiętam. No, nawet jest to git kreskówka. Clarence leci na B. Jakby co, nie miejcie do mnie problemu, bo ja nie wiem, jak to się pisze. Niesamowity świat Gumballa. Szczerze, to jest moja ulubiona bajka i zrobiła mi dzieciństwo, tylko teraz jest słabo, bo jak zobaczę jeden moment filmiku, to już wiem, jak popłynie cała akcja. Niesamowity świat Gumballa leci na S. Wujcio Dobra Rada. Nie oglądałem tej bajki, nie wiem, o co chodzi. Wujcio Dobra Rada leci na B. Reklama! Hej, Orzeszku, nudzi ci się w życiu? Jak tak, to patrz, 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 patrz. Tyle fajnych filmików. Daję ci content przez cały czas, a ty nawet jednego lajka nie dajesz. Wiesz, kto mi tylko daje lajka? Xdinog i ty, który też bardzo polecam. Xdinog i ty, bardzo polecam.
A, i słuchaj, Orzeszku. Jakbyś tutaj wszedł na chwilkę, to byś posłuchał o tym. Musicie wbić 40 wyświetleń, 5 subskrypcji. To nie jest dużo. Wystarczy tylko 3. I oczywiście 5 łapek. Czy to jest takie ciężkie? Ludzie, którzy to oglądają, to 34 wyświetleń. Ech, no, mogliście wbić te 5 łapek, a co mi daliście? 0. Mam nadzieję, że to się zmieni, bo tak wyglądają moje wszystkie filmy. Aby Xdinog mnie szanuje i daje mi czasami lajki. Bądź jak on, bądź Sigmą. Wszystko masz w linku opisie. Subskrybuj wszystkie kanały. Znaczy nie wszystkie, tylko te, które wymieniłam. Reklama! Dobra, wracając od przerwy, kolejna bajka. Pan Toti. Nie wiedziałem, czy on jest łysy, czy nie łysy, czy ma czapkę. Pan Toti. Jak nie znacie pana Totiego, to na YouTubie nawet jest. No, on miał taką wielką trąbę w tej bajce, to ja cię gacie. Nie wiem, co o tym powiedzieć, nie? O, patrzcie. Tu jestem ja. Tu jest... Czekaj, czy nie. Tu jestem ja. Tu jest 2 suby. Tu jest 10 subów. Tu jest 100 subów. Na razie zatrzymaliśmy się tu. Mam nadzieję, że będzie się to powiększać wszystko. Jak ktoś nie wie, co to tam jest, to to nie jest zagraniczna bajka, to jest słowacko-polska bajka i leciała na telewizorze, ale nie wiem na jakim kanale. Pan Toti leci na S. A ty jakie bajki pamiętasz? Jakby co, to zapiszcie w komentarzach. Może będzie druga część. Wystarczy włączyć YouTube'a, kliknąć w kolejny film, jak tutaj będzie to, a tu to i tu będzie ten film. Po prostu kliknijcie w jego i napiszcie komentarz. No i to na tyle. Subskrybuj! Siema!